Ostatnich 2 tygodni widzimy duży postęp w wegetacji malin. Jesteśmy w tunelu, gdzie tutaj są idealne warunki. Fajna masa liściowa, widać, że te maliny fajnie rosną. To, co jest bardzo interesujące, w tym roku do fertygacji malin w całym przedsięwzięciu MalinoweFactory wprowadzamy nową grupę produktów z Soluplant. I są to nawozy, w których część fosforu występuje w postaci polifosforanu potasu, czyli tego związku fosforu, który jest łatwo przemieszczalny w glebie, łatwo pobierany przez rośliny i rośliny mogą go szybko wbudowywać do swojego metabolizmu. Tu może w tunelu widzimy przede wszystkim piękne zielone liście, ale jak pójdziemy na plantację w polu, no to niestety kondycja tych liści jest dużo gorsza. Mamy dużo fioletowych liści, zresztą to, co mówiliśmy 2 tygodnie temu, było widać uszkodzenia mrozowe. Normalna fertygacja czy Soluplant wysokofosforowy 10, 36, 15 na pierwsze zabiegi. Przemiennie z tiosiarczanem wapnia, który jest tutaj kluczowym produktem, jeżeli chodzi o dostarczanie wapnia i poprawę wykorzystania azotu, który jest stosowany. Ponadto tiosiarczan wapnia od samego początku dostarcza nam wapń i stymuluje rozwój systemu korzeniowego, ale tak samo pobieranie innych składników pokarmowych. Następne zabiegi w tym momencie, jak będzie Soluplant 21, 21, 21, po to, żeby tą już masę w najbliższych dniach zielonych liści rozbudować jeszcze, żeby przygotować rośliny do prawidłowego kwitnienia, żeby było dużo liści, które będą w stanie później dobrze nam odżywić rośliny. Przemiennie też tutaj wprowadzony zostanie w tym roku po raz pierwszy do fertygacji maral. Też w gruncie jest to szczególnie korzystny zabieg, ale tutaj pod osłonami też maral wpływa na lepszy rozwój systemu korzeniowego, lepsze pobieranie składników pokarmowych, gdzie mamy zagrożenie wysokimi temperaturami, to co już było widać teraz w ciągu tych paru dni, że mieliśmy prawie 30 stopni, wiadomo, w tunelu jest wyższe też, wysokie temperatury będą osłabiały system korzeniowy, a tutaj podanie tego maralu doskonale będzie zapewniało dobry rozwój tego systemu korzeniowego i dobre pobranie składników pokarmowych, które tutaj są na bieżąco dostarczane. Troszkę inne zalecenia mamy w gruncie. To, co mówiliśmy 2 tygodnie temu, że na pierwsze zabiegi polecaliśmy ten zabieg regeneracyjny, oprysk belką polową, RSM plus CATS. To jest jeden z najlepszych zabiegów, które regenerują, zapewniają szybki wzrost po tych uszkodzeniach wiosennych.
Malin, ale też teraz będziemy już zaczynali fertygację w najbliższych dniach tych malin i to, co bardzo istotne. Też planowany jest zabieg i to bardzo polecam, wykonanie zabiegu maralem do fertygacji. 3 litry maralu na hektar. Będzie to szczególnie w gruncie miało ogromne znaczenie. Regeneracja uszkodzonych korzeni, lepszy rozwój systemu korzeniowego, dużo lepsze pobieranie składników pokarmowych i lepsze odżywienie. Też jeżeli dużo jest takich liści fioletowych, warto zastosować nawożenie dolistne, maral w dawce 1,5 litra na hektar i do tego maralu dołożyć ASX Tytan Plus. Właśnie ASX Tytan Plus jest tym produktem, który doskonale nam stymuluje proces syntezy chlorofilu, poprawia sprawność fotosyntezy. Dzięki temu te liście wrócą do tego normalnego stanu, jaki powinny mieć, czyli piękne, zielone, tak jak tutaj są w tunelu. To, co ważne, to do czego zachęcamy, czyli ta fertygacja maralem. Warto ją robić, daje to bardzo fajne efekty, co nam potwierdzili doświadczenia w poprzednich latach, a w tym roku jest to szczególnie istotne. Malina, no mamy dużo telefonów od plantatorów z całej Polski, że maliny mocno ucierpiały, ten system korzeniowy jest silnie osłabiony, dlatego ten zabieg fertygacyjny maralem będzie doskonałym rozwiązaniem regenerującym plantację, uszkodzony system korzeniowy po zimie i to zapewni dobry start. To, co jest ważne, jak podamy maral do fertygacji, to zabieg dolistny maralem wykonać za 3-4 dni. Tak, żeby nie nakładać, że praktycznie w ciągu tego samego dnia będziemy podawali i poprzez korzeń, i poprzez fertygację. I taka kombinacja maral do fertygacji plus maral dolistnie daje nam doskonałe efekty w poprawie kondycji i maliny, czy to będzie w tunelu, czy tak jak tam przede wszystkim chodzi nam o tą regenerację w gruncie. I w tym momencie to są te najważniejsze zalecenia na najbliższe 2 tygodnie.